Cześć, to Snafiy, witam na moim kanale. Wygrana w Pucharze Ligi z Barnsley siedem do zera na pewno cieszy. No to co? trzy, dwa, jeden. Zaczynamy! A więc jak już powiedziałem, jesteśmy po meczu z Barnsley. Wygranym siedem do zera. Wynik na pewno cieszy, gdyż nareszcie, podkreślam, nareszcie od dłuższego czasu, od naprawdę dłuższego czasu widzieliśmy zespół, który był pazerny na zdobycie bramek, na zdobycie kolejnych bramek. Co prawda początek meczu na to nie wskazywał. Przez pierwsze kilkanaście minut, dobre kilkanaście minut w zasadzie do zdobycia bramki przez Marcusa Rashforda nie oddaliśmy chyba nawet strzału na bramkę. I no ten początek no nie bardzo wyglądał, mimo że posiadanie piłki było w znacznym stopniu na naszą korzyść i to tak z osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć nawet momentami. No to także no posiadanie piłki mieliśmy, ale no nic z tego nie wynikało, strzałów na bramkę nie było. No ale od momentu bramki Marcusa Rashforda coś ruszyło, coś się przełamało. No przede wszystkim co? Sam Marcus Rashford. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Czyżby naprawdę solidnie przepracował ten okres? Ten okres reprezentacyjny, wiecie, o którym taka była mowa, że pracował z Ruudem van Nistelrooyem bodajże. Chyba faktycznie solidnie to obaj panowie przepracowali. Dwie bramki, asysta, aktywny w ataku. No, ja wiem, ja wiem, wiem i należy to też podkreślić, ostudzić wszystkie chore optymizmy, takie nie wiadomo jakie, takie, żeby, żeby zaraz nie, nie, żeby zaraz nie odlecieć. To było Barnsley, to było, to była drużyna z trzeciego poziomu rozgrywkowego. Pamiętajmy o tym. I wiecie, to nie, to nie była y, drużyna topowa, to nie była drużyna dobra. To była drużyna z Barnsley. Czyli to po prostu drużyna, która nawet nam nie zagroziła jakimś strzałem tak naprawdę.
Ale no mimo wszystko trzeba się cieszyć, tak? No trzeba się cieszyć, jest siedem do zera, ludzie. Rashford dwie bramki, Eriksen dwie bramki, Garnacho dwie bramki i bramka nawet Anthony'ego. No ten to w ogóle do momentu karnego, którego sam wywalczył i wykorzystał, kompletnie niewidoczny. No później raz był, raz nie był. W drugiej połowie szczególnie się uparł na to, żeby strzelić drugą bramkę. No niestety mu się to nie udało. Próbował z każdej możliwej pozycji. Niestety no piłka jak zaczarowana, no nie chciała mu wejść. No. Yy, ale no też nie słodźmy tak. Yy, trzeba też troszeczkę rzucić taki kamyczek w ogródek Erika ten Haga. No bo cóż, na lewej obronie wychodzi Kulier. Ja się cieszę, że chłopak zagrał. Bardzo się cieszę, tylko że dlaczego nie zagrał na swojej pozycji, dlaczego nie zagrał w pomocy, tam gdzie jest groźny, tam gdzie grywa, tak? Dlaczego tam nie zagrał, dlaczego zagrał na lewej obronie praktycznie, no. Yy, dlaczego nie zagrał Amas? Na ławce był. Nie wyszedł? No dlatego, że no prawdopodobnie z tego co słyszałem, wczoraj zagrał cały mecz w rezerwach. No ale ja się pytam się po co? No po co on grał w rezerwach? W rezerwach wiedzieliśmy, że dnia następnego będzie mecz pucharowy i ma szansę w tym meczu wystąpić i powinien był w tym meczu wystąpić, a nie w jakimś tam meczu rezerw. Powinien był wystąpić w pierwszej drużynie w meczu Pucharu Ligi i zagrać na tej lewej stronie i pokazać, na co go stać, a Kulier powinien zagrać normalnie w pomocy, tam gdzie jest jego miejsce. Tak, nie zabierajmy mu atutów, on naprawdę najlepiej wygląda w pomocy, najlepiej się czuje w bieganiu box to box i, i tyle, no. A takie kombinowanie jest no, no, zupełnie niepotrzebne. Co może jeszcze cieszyć? No to, że wszedł na boisko później Mazraoui, czyli całe szczęście nie było tam żadnej kontuzji w meczu z Southampton. To samo tyczy się De Ligta, yy, który wszedł na ostatnie bodajże piętnaście minut. Także ten również widać nie był kontuzjowany, to może były tylko jakieś skurcze czy coś w tym rodzaju. Także na pewno na duży plus przebudzenie mocy Rashforda, na pewno na duży plus. No ja, no, jak zawsze ta charówka Garnacho, yy, wiecie, też dwie bramki, asysta, yy, chyba jedna, już się pogubiłem. Yy, Także no, aktywny, on zostawia zawsze serce, zostawia zawsze zdrowie na tym boisku. No, to może cieszyć, tak? No. Zaskoczenie, dwie bramki Eriksena na pewno. No kto by się spodziewał, że Eriksen strzeli dwie bramki w dzisiejszym meczu. A zrobił to, dalej to ma, dalej to ma ten strzał na bramkę. Wiadomo, na pierwszy skład, no to, no to już nie, nie jest ten zawodnik co kiedyś, tak? Ale na wchodzenie z ławki, wiecie, na wchodzenie z ławki jeszcze jak najbardziej się nadaje, tak? I no le, lepiej, że u nas został, niż to, że miałby gdzieś odejść za przysłowiową czapkę gruszek, no. Także to akurat była dobra decyzja, żeby u nas został, myślę. Tak mi się wydaje. No i co, podkreślmy to jeszcze raz. Wygrywamy siedem do zera. Yy, zaliczamy mecz, w którym, wiecie, yy, jest jeden do zera, jest tam mało, idziemy po drugą, po trzecią bramkę, po przerwie, po czwartą, piątą, szóstą, siódmą. Pewnie jak byłaby okazja, szli, szlibyśmy również po ósmą. I to mi się podoba, bo to jest duża zmiana, yy, patrząc na to, jak graliśmy w zeszłym sezonie w pucharach, a jak gramy, zagraliśmy w tym sezonie teraz. Przypomnijmy sobie te mecze ze słabszymi rywalami i te męczarnie, podkreślę tą męczarnię z tymi słabymi zespołami. A w tym momencie zagraliśmy pewni, pewni siebie i wiedzący, czego chcemy. No trzeba też podkreślić, yy, że Onany nie było w bramce, tak? Mieliśmy naszego tureckiego kolegę w bramce, który no, nie miał zbyt wiele okazji, żeby się wykazać, praktycznie w ogóle. No, ale pokazał też, że potrafi grać na przykład nogami, że nie tylko Onana gra nogami, yy, a, a również on potrafi zagrać. Także cóż, no tu nie ma coś nad tym meczem wiele e, rozwodzić. To był mecz pucharowy z drużyną z trzeciego poziomu rozgrywek. Ale mówię, wielki plus za to, że parliśmy do przodu, że wygraliśmy siedem do zera. No i trzeba się z tego cieszyć, tak? Jaki by to przeciwnik nie był, strzeliliśmy mu siedem bramek, no. To trzeba się z tego cieszyć i żadnej nie straciliśmy. Także oby to było dobrym prognostykiem przed meczem z Crystal Palace. Oby to było dobrym prognostykiem i oby chłopaków to ładowało e, jeszcze bardziej pozytywną, pozytywną energią. E, wiecie, no, po pierwsze wygraliśmy w sobotę Southampton, teraz wygraliśmy z Barnsley e, w Pucharze Ligi. Także no, mam nadzieję, że podejdziemy w mocno bojowych nastrojach do meczu z Crystal Palace na wyjeździe. Także Oby tak dalej, oby tak dalej, obyśmy szli w górę, oby to było przebudzenie mocy, czerwonej strony mocy. No i cóż, to było tyle. Jeśli wam się podobało, zalajkujcie, dajcie suba, jeśli tego nie robicie. Napiszcie w komentarzach, jeśli oglądaliście ten mecz, co wy o tym meczu sądzicie. A jeśli nie oglądaliście, to może oglądaliście jakieś powtórki, przynajmniej z bramek. Trzymajcie się, na razie, hej!